Miał iść katar go wyeliminował. Są. Zobacz, jakie ładne muchomory są, Adam. Basia znalazła, czy Adam znalazł? Grzybki tak się schowały tam.
Adam, proszę.
Kiwki. Trochę żeśmy za krótko ucięli. Tu, proszę. Grzybki takie. Musimy poszukać temu grzybkowi.
No dalej, już wyrywajcie.
Ale on jest trujący.
Nie, ten jest dobry.
No zbierajcie go, zbierajcie.
Babcia!
Proszę.
Dużo się wystraszyła. To jest taka duża. Tam, tam, na dnie. Tam, tam. Tam na dnie. Widzisz? Taka. Gdzie? Tam, tam, na dnie.
Nie rób, ale ona nic ci nie zrobiła. Ale to nic. Od jagodów to nic na tym nie będzie widać, na tym ciemnym. No tutaj te dzieci, jak to są jakieś dzieci, to mają pięknie właściwie, bo tutaj... Aha.
Zawsze chodziłam wzdłuż potoków.
Aha.
I szłam wzdłuż potoków, Wojtek ci może powiedzieć, tam i z powrotem przeskakiwałam z jednej strony na drugą i praktycznie tam, no tak pojedyncze się znajdowało.
Aha. Aha.
W końcu się zdenerwowałam, wyszłam na taką ogromną górę. I teraz schodząc, wiem, gdzie to jest, nie trzeba po żadnych potokach chodzić, po żadnych...
Słyszało się, a teraz się wszystko słyszy.
To siadaj na nocnik.
No, powiedzcie, no co, jako to, co to jest?
Tak, no, tak, no.
To, co to jest, jako to? No.
Inne życie, nie?
No inne, wszystko jest takie
No.
nie wiedzieć, jako to jest.
Ale kiedyś był taki spokój większy, nie? Tak był, ludzie byli spokojniejsi, nie? Tak.
Tacy, więcej się szanowali.
No tak.
No mocno pociągnij.
Wiecie co? Bo było tak więcej biedy.
No. No, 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 tak.
A więcej, bo auto by wydaje u mnie i to tak się szanowali.
Mhm. Tak. No właśnie, no, no, no.
A dzisiaj jest każdy sobie, każdemu dobrze, a komu lepiej jest, to lepiej mu.
Każdy sobie, nie?
No to po co sam taki pójdzie do tego?
No tak.
No nie było po co iść, no.
No, no. Mhm.
No ale teraz nie ma co to tyle narzekać, bo zaś jest tak chleba, chwała Bogu, nie brakuje.
Nie, no. No.
Ludziom się nie chce jeść, bo za Niemca, o za Niemca to tam było dość udział.
Mhm.
Chciało się jeść, nie kupiłaś nic.
Zaraz przyjdę.
No tak.
No, nie było nigdzie nic.
No nie było. Pracowali i sobie wzięli wolne. Taką wycieczkę sobie zrobili. Bardzo daleko i na tej wycieczce mieli ten wypadek i muszą wrócić do czwartku do pracy.
I jeszcze miesiąc pracują.
To pracują tam.
Tak, tak. A sobie tylko wzięli wolne na tą wycieczkę, nie? No. Ale bardzo ładnie wycieczka, bardzo pięknie. Takie zdjęcia poprzysyłali pięknie.
A to wszystko trzech pojechali?
Proszę, nie, pojechało dwóch, a trzeci pojechał do Anglii, do pracy. No. Cebulę kroi 12 godzin dziennie.
O! <laughs> Młodzi, bo nie szczypią.
Mówi, że przez 2 godziny szczypią, a potem już nie szczypią.
To się wypłaczą i potem już dobrze jest.
No.
Ale by to było nie pod cebulę, bo
Tak mu przyszło, bo tam do pracy się zgłosił, no i mu dali przydział do tej cebuli.
W końcu.
Nie, taka nie ciężko robota.
No, no nie jest ciężko, no.
No nie ciężko, zaś.
Tylko że taka jest nieprzyjemna, to płakanie.
A on jeszcze lubi, on bardzo lubi cebulę, czosnek, jeść lubi i pokroić, także dla niego to jest...
On jeszcze lubi, no. Tak, no. Adasiu, bo po prostu spadniesz na dół, się boję, że będzie noga skręcona. W wypadku nie będzie super, ale będzie noga skręcona.
Aparat jeszcze poczaskasz.
I szczególnie w tych klapkach.
A po co tak robisz? No zejdź.
No.
O Jezus, Matko Święta, no.
No.
A tu na dzień, no.
I 12 godzin, nie?
No, to.
Idzie na szóstą do pracy, wstaje po czwartej, idzie na szóstą do pracy.
Już?
No, chciał sobie trochę zarobić pieniążków, jak do szkoły pójdzie, nie? Żeby mieć takie swoje trochę pieniążki, nie?
Kurzy, no to co kupi jeść, bo powiedzieli, powiedział,
No właśnie, no. Ja kawę piję, nie? Ale to za 170 zł nie...
a bo on też nie kurzy.
Aha, też nie kurzy.
Nie kurzy, a tam, no to powiedział tak, że no, bo powiedział tak, no tak skromny ten obiad.
A, to sobie oszczędzi. Aha. <laughs>
Taki, no może choć, bo jest taki, co więcej ja, jest taki, co więcej mniej je, nie?
No tak, tak.
No to powiedział, to jest taki, no to, a tak to sobie musisz kupić coś.
No, no. No tak. No, no, bo jak jest chłop duży,
Dobre było. A teraz całkiem inaczej.
Oui.
Nie masz patyk?
Wow.
Oui.
Oui.
Rouge.
Kurz.
Rose. Non.
No.
Rouge.
Siam, siam.
Oui.
Oui.
To jest mały.
To siadam, gdzie możesz.
Rouge. Non. Orange. Rose. Non. Orange. Rouge. Non. Orange. Oui.
Oui.
Ja.
Blanc, marron, noir, gris.
Może wezmę Będzie białe.
Biały!
Tutaj, tutaj.
Czarny! Czarny! Czarny!
Ale to jest brązowe.
Brązowe. Tu, tu, ko i tu, tutaj, tu! Tutaj! Tu. Brawo!
<laughs>
Biały! Biały!
No jadę do tamtego.
Ten. Tego. Brawo!
Ojejku, wygrałam tamtego.
Ten. Ten. Ten.
No jadę do tamtego, tego, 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 tego.
I ten.
Ten?
Brawo!
Dawaj, piątkę.
Ała.
No teraz ja.
Ała.
No to babka najlepszy. Adamku, ale daj niżej ten listek, listek niżej. Adasiu, Adasiu.
Basia w Zakopanem, koktajl bar. Tam Kielce wystawia, mamusia zamawia.
Ja zaraz pokażę. Przepraszam. Tu są takie truskawkowe, waniliowe i tutaj powinny być czekoladowe.
Gdzie są te kakaowe?
A tu nie ma czekoladowych. Oj, to pani się... A nie, tu są takie czekoladowe. Też masz chyba czekoladowe od spodu. O, też masz takie czekoladowe. Mhm.
Kiedy przypłynie perłowa łódź, jak o tym śpiewa serce, ja cię zawołam na cały głos.
Szybko! Szybko, jej! Szybko!
Dolina Chochołowska. Kasa biletowa.
Mamo, jedziesz?
Do mamusi za rączkę, uwaga. Cofnijcie się, cofnijcie się, Adam, Adam.
Kiedy przypłynie perłowa łódź, jak o tym śpiewa serce, ja cię zawołam na cały głos. Nie, nie opuszczaj mnie już więcej.
Jakieś skały takie.
A cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk. A
Moi górale robią zdjęcie.
cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Tu do mnie, Adamku, i zrób zdjęcie tam w dół ładnie. Zatrzymałeś się.
Kiedy przypłynie perłowa łódź, jak o tym śpiewa serce,
Baśka wyprzedziła mamusię.
ty mnie zawołasz na cały głos.
Maszeruje. Idź, Basiu, bo już blisko jest.
Nie, nie opuszczaj mnie już więcej.
Zobacz. Zobacz, jaka piękna góra, Basiu. Zobacz przed nami.
Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
No wstawaj, Baśka, maszerujemy.
Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk. Jesteś przy mnie, czuję spokój, czuję radość i wytchnienie. Przeszłe dni jedna łza, przez nią widzę uśmiechniętą twarz, tylko twoją uśmiechniętą twarz.
Śmiało.
Śmiało wchodzić, włazić dzieci, popatrzeć.
Usiądźcie sobie tam na ławeczkę, jak pan mówi. To.
Tak.
Tu jest taka ławeczka, tu dla dzieci. O, Basiu, tu. I się potem wędzi. Tylko niczego nie... Tak, możesz tu usiąść.
Tak.
Pan pozwolił to. Tu u pana takie prawdziwe serki są, nie?
Tak jest.
Nie tam z fabryki w Zakopanem.
Pół roku to macie siać.
Tam się miesza, tak? Się podgrzewa to. To jest ciepłe.
A mama ka?
Mama na kamieniu. Zmęczona. Mama na Grzesia chce iść, ale dzieci słabo idą to.
I to niech idzie sama.
Nawet mamusi smakuje serek. My tu jak reklama.
Nie, nie opuszczaj mnie już więcej. Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Piękny konik.
Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Witam panie. Tutaj dyszy mój kolega Adam. Adam już widać pod górkę. I naszą górkę. Kwiatki.
Kiedy przypłynie perłowa burza,
I teraz Basia biegnie tu w górę.
jak o tym śpiewa serce, ty mnie zawołasz na cały głos. Nie, nie opuszczaj mnie już więcej.
Nasza droga. Tam kominiarski wierch pięknie. A tam chyba jakieś czerwone wierchy. I tu jeszcze chyba Grzesia masz. Przestańcie, Basiu.
Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Ja tego straszną
Adam, nie rzucaj. Spokojnie, już nie rzuciłeś.
Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Nie rzucaj, Basiu, ty nie wolno rzucać, bądź rozsądna. Już na polance za granicą Grześ przed nami,
Jesteś przy mnie, czuję spokój,
a tam jakaś panorama jeszcze nierozpoznana.
czuję radość i wytchnienie. Przyszłe dni jedna łza, przez nią widzę uśmiechniętą twarz,
Widzisz, jak daleko
Polana
tylko
weszliście?
Chochołowska.
twoją uśmiechniętą twarz.
Zgarnij tą owcę.
Już chodźmy, tak? Zostawmy tą owcę, chodźmy, dobrze?
Wiem to wiem, że tą łodzią my płyniemy
Proszę, zgarnij tą owcę.
To jeszcze mamy kawałek.
razem.
Grzesia.
Mówisz mi, że tą łodzią my płyniemy zawsze.
Adam wstaje i rusza. Powoli, powoli, Adam, bo cię nie dogoni.
Mówię ci, że tą łodzią my płyniemy zawsze. Cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.
Jeszcze na konie. Chochołowiec. Tam już nie wiem, co tam jest.
Musimy zejść aż tam w dół.
Nie rób kucku, już nie rób kucku, dobrze?
Adam, nie spychaj tego. Nie spychaj, proszę cię. Adam, uderzę cię. No, grzeczny jesteś. Adam.
Dlaczego się do przodu za rączkę, tak?
Gdy światło w lampie gaśnie, bo zaśniesz, bo zasnę. Gdy światło.
No, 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 zajączku.
Jajeczko! To to!
No zaśpiewajcie jeszcze raz tą mambę.
No. Wszyscy mają mambę.
Mają mamę. Mam i ja.
Mam i ja. Wszyscy mają mambę.
Wszyscy mają mamę. Mam i ja.
Mam i ja. Wszyscy mają mambę.
Wszyscy mają mamę. Mam i ja.
Mam i ja.
Trzymajmy, Adamku, to wszystko.
Wszyscy mają mamę. Mam i ja.
Mam i ja.
Koniec wyprawy i Basia jeszcze podskakuje jak kuska.
Szczerpaka woda płynie z mojej, twojej winy.
Tak, to są takie malutkie ziomeczki.
Szczerpaka woda płynie z mojej, twojej winy. Zobaczmy to, proszę, zobaczmy to.
No to wstawajcie.
A jutro nie,
Chmurki. Bohaterowie, a tam góra.
nigdy nie.
Prawdopodobnie to siodło. No idźcie po prawej, idźcie po prawej. Tak. Bo tam najwyżej was barany w krzaki wrzucą. Idzie Adam pierwszy. Zobacz, jak pieski tam. Widzisz pieski? No stańmy tutaj tam.
Cześć, no idźcie już, idźcie już tam sobie.
Patrzcie, jeden czarny idzie.
Idźcie już też. No idźmy sobie zaraz.
No idziesz, baranku. No idziesz.
Wszystkie są głodne.
Tu nie mamy nic do zjedzenia, baranku.
Idź sobie, idź.
No idź już tam, baranku.
Idź już, baranku.
No chodź, bo zginiesz tam.
Bo zginiesz.
Ło!
<clears throat> Tam włączę taką lampeczkę, wiesz?
Masz lampę?
No, ślepe to jest.
Są twe słowa mówione z żarem przede mną. Poczujmy brak, proszę, poczujmy brak, a jutro nie, nigdy nie.
No wsiądź, Adam. O 12 żeśmy wysiadali z traktorka. Pan jeszcze poczeka, bo tam biegnie. Zawsze ktoś biegnie z góry.
Gdy ziemia zapłacze za sobą, zmieniona pod twoją lub moją dłonią. Gdy ziemia zapłacze za sobą,
Bardzo daleko.
Dla nas jest bardzo daleko.
zmieniona pod twoją lub moją dłonią.
To jest godzina marszu.
Albo półtorej.
Usłyszmy głos, proszę, usłyszmy płacz, a jutro nie, nigdy nie.
To był się tak tam są. O! O, krowa!
Uważaj.
Ma.
Nigdy
Zender idzie z tymi łapami w kieszeni. Już za późno. To nie szarp, nie szarp. Już tam.
Kiedy przypłynie perłowa łódź, jak o tym śpiewa serce, ja cię zawołam na cały głos. Nie, nie opuszczaj mnie już więcej. A cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk. A cały świat osłaniany w naszych dłoniach płomyk.